Witam was, widzowie, w odcinku, na którym was bardzo przepra- przepraszam. To nie było zaplanowane, ale widzowie, ym, w tym odcinku wam wytłumaczę, o co chodzi. Dlaczego nie jestem aktywny, dlaczego nie gram na Bug M C, no i w ogóle co się stało ze mną. Ym, no to zacznijmy sobie, dlaczego nie ma live'ów, dlaczego jestem nieaktywny na YouTube. Jestem nieaktywny, ponieważ jak ktoś jest na Discordzie, to zapewne wie, że dostałem ostrzeżenie od Baka za prawa autorskie. No to ja się za bardzo tym nie przejąłem. Ale... Ale jakby n- nie dało się
Tam. Jest u nas.
odpalić live'a po tym, jak dostałem ostrzeżenie. Ja byłem załamany, dlatego na Discordzie was jak najszybciej poinformowałem i oraz jakby to powiedzieć.
Jest na dachu. Jest tam.
No po prostu nie mogę le- robić live'ów. Filmy nie chce mi się wrzucać, chociaż za, y, zapowiadam, ale to będzie później, w dalszej części odcinka. No i widzowie, przepraszam szanownego panie Bakę, że zabrałem twój film bez pozwolenia. Tak, przepraszam.
Tylko trzeba
Pro, y, jak ogląda, każdy pinguje Bakę w komentarzach, jak oglądasz, to proszę cię, proszę cię, zdejmij tą blokadę. Ja byłem, dla mnie były najważniejsze wyświetlenia, bo zaczynałem na YouTubie. Więc proszę cię, zdejmij blokadę, już nie będę. Proszę cię. No i wytłumaczyłem się, widzowie. Tak wiem, nie powinienem tak zrobić. Bardzo nie powinienem, ale jednak zrobiłem. No i Baka się o tym dowiedział, że mam podróbę jego piosenki, w sensie i nawet oryginalne miałem. No i teraz przejdźmy, dlaczego nie gram na Bug M C. Nie gram na Bug M C, ponieważ jakby nie, nie ma was tam. Nie, nie ma, nie mogę, bo nie mam live'a. No i mi się tak smutno robi, jak nie mam widzów, dlatego przestaję grać na takich serwerach, na przykład gdzie mam media. Jakby ja chciałbym grać, po prostu nie mam was, widzów. Także no. No i chyba jak macie jakieś pytania odnośnie, to piszcie w komentarzach, a ja wam w kolejnym odcinku odpowiem. Oraz jakby to powiedzieć.
Zaczynam nową serię na hardkorze. W- y, Pierwszy odcinek pojawi się za około, nie wiem, kilka dni. Także jest co wyczekiwać. No i zapraszam was na każdego premiera. No i chyba to tyle. Jak macie jeszcze pytania, piszcie w komentarzach. I każdy y, hashtag Baka piszę. Ja wam napiszę w komentarzach. Tak jak wa- wyświetla się na ekranie. No i tyle. Dziękuję za oglądanie.
Musi.